Dzień dobry, witam Państwa w Domu Kultury LSM na kolejnej wystawie. Tym razem mamy zaszczyt gościć tutaj przedstawicieli Lubelskiej Szkoły Sztuki i Projektowania imienia Stanisława Wyspiańskiego z Lublina,
Sztuki i projektowania. Tam z Krakowa.
z Krakowa.
Wyspiański chyba z Krakowa przecież, tak?
Przepraszam, no tak.
Ale szkoła w Lublinie, jak coś, to nie tak.
W Lublinie, szkoła. Z wystawą plakatu, tak? Jak co już wszyscy widzieli. Inicjatorem jest wykładowca szkoły, magister sztuki Michał Kawalec i to on tutaj przejmuje pałeczkę, <laughs> opowie Państwu o tej wystawie więcej szczegółów.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję. Chciałem bardzo podziękować panu Markowi za pomoc w ogóle tutaj instytucji Domu Kultury LSM, za możliwość w ogóle wystawienia tych pięknych plakatów. Chciałem generalnie podziękować za przybycie tak liczne. Pani Ani i panu Karolowi Karwowskim za to, że mogę pracować w szkole i z takim w sumie fajnym efektem, jak widać, się to wszystko odbywa. Chciałem podziękować wszystkim, którzy dzisiaj przyszli, szczególnie słuchaczom, którzy, no, bez których ta wystawa by się nie odbyła tak naprawdę i bez których nie moglibyśmy się tu dzisiaj spotkać. <laughs> Cóż mogę powiedzieć? Wystawa to efekt jakby pracy nad dwoma tematami. Jeden temat to przyszło mi do głowy z samego początku roku szkolnego temat zmian. Jeszcze zanim się zaczęła sytuacja za wschodnią granicą, tak po prostu zmiany przyszły mi do głowy i stwierdziłem, że to będzie dobry pomysł na rozwinięcie tematu. A jak widać, każdy z słuchaczy ma swoją interpretację tego tematu i jakby każda praca rządzi się własną estetyką, własnym spojrzeniem, jakby własną poetyką też można w niektórych przypadkach. Drugim tematem to był autoportret typograficzny, który możemy oglądać w drugiej sali. Jeżeli chodzi o środki artystycznego przekazu, no to każdy według zasług, ja bym tak powiedział, się tutaj prezentuje. I cóż, no nie przeciągając, chciałem wszystkim serdecznie uczestnikom pogratulować, bo naprawdę dobra praca i oby tak dalej. Cóż mogę powiedzieć, gratuluję sobie również, bo jestem dumny z tego, co tu widzę. Także bardzo dziękuję i zapraszam do kontemplacji. Wystawę uważam za otwartą. Dobrze?
Może właśnie, przepraszam, głos pani dyrektor chciałem.
Zapraszamy, tak.
Pozwolę sobie słowo podziękowania dla pana Michała Kawalca, naszego wieloletniego wykładowcy projektowania graficznego. Pan Michał Kawalec jest opiekunem wielu już wystaw i wielu roczników słuchaczy naszej szkoły i za każdym razem każda wystawa jest nowym odkryciem dla nas i podwyższa Pan poziom, Panie Michale, co roku, także jesteśmy naprawdę dumni z efektów.
Dziękuję bardzo.
Tym bardziej nas to cieszy, że jest to pierwsza wystawa po czasach pandemii, także mogą Państwo być dumni, że udało się Państwu zrealizować takie dzieło po tych 2 latach, takich dla nas bardzo smutnych, bo szkoła artystyczna bez projektów, bez wystaw jest taka troszkę niepełna, więc cieszymy się, że mogli Państwo tego doświadczyć w tym roku dzięki Panu Michałowi i inspiracji. Także gratuluję, Panie Michale, gratuluję wszystkim uczestnikom. Mam nadzieję, że będą kolejne wystawy i że to Państwa zainspiruje, żeby dalej działać i pracować na tym polu. Bardzo dziękuję miejscu, gdzie gościmy Państwu, którzy nas tutaj przyjęli. Jeszcze nam się tutaj nie udało być i to jest dla nas bardzo takie miłe wrażenie, że jesteśmy w miejscu dla nas nowym i bardzo, bardzo przyjemnym. Także bardzo dziękujemy za
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
możliwość tą. Dziękuję.
Zapraszam do dyskusji, bo to tutaj jest tyle myśli, mi się wydaje, skumulowanych, że warto porozmawiać, o co chodzi w ogóle. Niektóre tematy są jeszcze chyba niedomówione, tak mi się wydaje. Ja jeszcze raz bardzo dziękuję i zapraszam do kontemplacji nad sztuką. To jednak sztuka chyba plakatu, tak mi się wydaje. Dobry wycinek polskiej sceny plakatu, tak lubelskiej nawet, tak bym powiedział. Gratulacje.
Gratuluję.
Tak, tak.
To była Noc Kultury, o ile dobrze sobie przypominam.
To była Noc Kultury, tak. To ja też to dobrze pamiętam, to wtedy w nocy żeśmy pracowali, tak? <laughs>
I ta ściana jest do zagospodarowania ponownie i propozycja taka, żeby to właśnie Państwo...
Wymyślili coś i wtedy grupowo zrobimy taki po prostu zryw narodowy i przyjedziemy tutaj z farbami i zrobimy sobie po prostu zajęcia, możemy sobie zrobić takie plenerowe.
Dokładnie.
A mamy doświadczenie już, powiem, nie wiem, Panie Michale, czy Pan się chwali, że na Czechowie w blokach, takich prześwitach w blokach już powstały murale poprzednich roczników, także można pójść, zobaczyć, naprawdę wychodzą bardzo ciekawe projekty i warto, żeby takie coś pozostało po Państwu.
Mamy doświadczenie. Blisko szkoły także. Trzeba by to tylko przemierzyć, nie?
Jak najbardziej.
Przemierzyć. Można, ja mam zdjęcia, także można by to jakoś coś wymyślić i takie ten byśmy podjęli. Kto jest za?
Organizować projekt.
<laughs> Ja jestem za. No to są chętni, to najważniejsze.
Świetny pomysł.
Bardzo dobre. Także bardzo dziękuję za uwagę.
Tak jest.
Dziękuję. Także czekamy na jakieś propozycje ze strony słuchaczy, na co by tam się mogło znaleźć. Ja bym coś, nie wiem, coś może, jakieś hasło przewodnie.
Przewodnik.
Hasło przewodnie.
Tak, nie no, propozycja. To temat jest tak otwarty jak ściana. No.
Także jak ktoś chce zobaczyć, to zapraszamy z tyłu tam jak
Jak
Oczywiście nie
ściana wygląda.
najbardziej.
aparatu, bo mi się nie chciało.
Trzeba by ją tam oczywiście wcześniej przygotować, zagruntować, ale to są takie sprawy, które można wcześniej.
I teraz mam.
Abyśmy przyszli, jakby był projekt,
Ale
Mam dużo klikania.
to wtedy przekładamy projekt na ścianę i mamy i naturalnie.
i na murale. I to nie musi być Noc Kultury.
Bardzo dużo klikania.
No i byśmy to może w ramach zajęć jakoś zorganizowali.
Gdzie?